Witam wszystkich. Jesteśmy w trakcie nagrywania jazdy w trakcie szkolenia na kategorię B w Szkole Jazdy Kursant. Jedziemy ulicą Jesionową, dojeżdżając do ulicy Hubskiej. Proszę pamiętać, właśnie jest bardzo dobre zachowanie teraz kursanta, gdzie mamy przeszkodę na naszym pasie. W tym momencie jest to postój taksówek. I kursant bardzo ładnie wstrzymał się od jazdy przez moment, w związku z tym, że nadjeżdżał z naprzeciwka pojazd. Mamy sytuację taką tutaj ewidentną, gdzie jak widać mamy sygnalizator S dwa. Jest to wjazd warunkowy. Możemy wjechać wtedy, kiedy będzie to zrobione bezpiecznie. Tak. Proszę zobaczyć, jest światło zielone, ale na wjazd na skrzyżowanie nie możemy wykonać, w związku z tym, że nie moglibyśmy bezpośrednio z niego zjechać, a w tle mamy przejście dla pieszych. Teraz przy tym sygnalizatorze zielonym wjeżdżamy, upewniając się, czy jest bezpiecznie.